Cześć, dzisiaj kolejne losowanie z akcji Nerf za karnet. Z okazji zbliżającego się Śmigusa Dyngusa mamy do wylosowania dodatkowo nerfa na wodę. Proszę bardzo. I w sumie może tutaj od niego sobie zaczniemy. Mamy tutaj imiona wszystkich uczestników naszych zajęć posiadających karnety. Także losujemy. Stanisław L. Ursynów. Gratulacje, otrzymasz nerfa na najbliższych zajęciach. I losujemy kolejnego nerfa. Błażej B. Ursynów. Gratulacje i nerfy otrzymacie na najbliższych zajęciach. Do zobaczenia.